Hej, cześć, siemaneczko wszystkim, z tej strony Michu, a w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam mini komputer, tym razem od Della. Jest to klasyczny przedstawiciel rodziny jednolitrowych komputerów, do których zaliczałem się na przykład Lenovo Tiny czy na przykład właśnie Dell Micro. Sprawdzimy sobie dzisiaj, czy ten komputer nadaje się do codziennego użytku, czy można na nim postawić serwer na przykład Proxmoxa czy Home Assistanta i tego typu rzeczy. Oraz zobaczymy, jakie ma możliwości upgrade'u, no i oczywiście co oferuje w swojej specyfikacji w modelu, który ja aktualnie posiadam.
A sponsorem dzisiejszego odcinka jest firma Rnew.pl, zajmująca się sprzedażą poleasingowych laptopów, komputerów, monitorów oraz akcesoriów i podzespołów. Znajdziecie tutaj sprzęt na każdą kieszeń, laptopy w różnym przedziale cenowym, jak i również komputery właśnie typu mini PC, który dla Was testuję, różnych firm, m.in. HP, Lenovo, Dell i różnego rodzaju modele tychże producentów. Znajdziecie tutaj również monitory oraz nawet telefony, gdybyście chcieli taki poleasingowy telefon sobie sprawić. Także zapraszam do odwiedzenia strony partnera dzisiejszego odcinka, a my przechodzimy do materiału.
Komputer ten to Dell Optiplex 5070 Micro, czyli oczywiście jednolitrowy komputer, który jest całkiem wydajny i ma fajne możliwości rozbudowy, o czym zaraz się przekonamy. Jeżeli chodzi o wykonanie, to jest to klasycznie czarna obudowa matowa z małymi srebrnymi akcentami, jeżeli chodzi o front. Tutaj na bokach nic nie mamy poza logiem Windowsa i logiem, jaki mamy tutaj procesor. W tym przypadku jest to Intel i piąteczka, ale to jaki dokładnie model, to Wam powiem. Na prawym boku mamy to samo. Od spodu mamy różne informacje o tym komputerze, między innymi jakiego zasilacza on używa. I tak naprawdę z tyłu mamy całą plejadę portów oraz tak naprawdę też wylot gorącego powietrza z chłodzenia procesora. Więc zacznijmy sobie może od frontu. Po lewej stronie mamy włącznik z diodą stanu, mamy logo serii Optiplex 5070, diodę dysku, wyjście słuchawkowe, wejście mikrofonowe, port USB-C 3.1 Gen 1 z funkcją PowerShare, czyli to jest coś takiego jak w omawianym wcześniej przeze mnie na przykład ThinkPadzie, gdzie podczas wyłączonego komputera można ładować jakieś urządzenia z tego portu. I tak samo mamy w przypadku tego portu USB typu A, również 3.1 Gen 1 z tą funkcją. Tutaj mamy logo Della, które z tego co pamiętam można było sobie obracać. Dokładnie to logo można sobie obrócić w ten sposób i mamy tutaj teraz, jak sobie go tak postawimy, to fajnie wygląda tak spójnie.
Tutaj oczywiście mamy też siateczkowany front, co ułatwia przepływ powietrza w środku tej małej obudowy. Natomiast jeżeli chodzi o porty z tyłu, to tutaj jest już troszkę ciekawiej. Od lewej strony mamy złącze zasilania na delowskie własnościowe, w zasadzie na ich zasilacz. Dwa porty DisplayPort, niestety zabrakło tutaj HDMI. Port Kensington Lock. Tutaj mamy cztery porty USB 3.1 Gen 1 oraz mamy wejście Ethernet, czyli nasz port internetowy. Tutaj mogłoby być opcjonalnie kilka różnych złącz, więc to wszystko zależy od konfiguracji. No i wylot gorącego powietrza, o którym już wspominałem. Tutaj mamy również miejsce na antenkę do Wi-Fi. I ten egzemplarz, z tego co pamiętam, kartę Wi-Fi w środku ma. Natomiast nie każdy będzie ją miał. No i tak naprawdę z zewnątrz to tyle. Skoro znamy już wygląd zewnętrzny oraz porty, to czas na specyfikację techniczną. Jeżeli chodzi o procesor, mamy tutaj Intel Core i5 9500T, jest to jednostka sześciordzeniowa i sześciowątkowa o bazowym taktowaniu 2,2 GHz, w trybie turbo do 3,7 GHz. Procesor posiada 9 MB cache'u L3 oraz TDP na poziomie 35 W. Pamięć RAM, jaka jest tutaj zainstalowana, to jedna kostka 16 GB o taktowaniu 2400 MHz, oczywiście DDR4. Jeśli chodzi o storage, to mamy tutaj dysk SK Hynix 2230, oczywiście M2 NVMe. Jest to dysk o pojemności 256 GB. I dodatkowo, jeżeli chodzi o zasilacz, to mamy tutaj zasilacz o mocy 90 W. Zintegrowany układ graficzny, jaki znajdziemy w tym procesorze, to Intel UHD Graphics 630. Zajrzyjmy sobie do środka, co kryje się w środku, jakie są możliwości rozbudowy. Jak widzieliście, wystarczy odkręcić tylko tą śrubkę, przesunąć pokrywę i jesteśmy w środku. A w środku wygląda to tak. To, co fajne jest w Dellu, to to, że to, co nas interesuje, co można sobie wyjąć, że tak powiem, natychmiast, jest w takim kolorze niebieskim. I tak na przykład tutaj mamy ramkę na dysk 2,5 cala, czyli można sobie tutaj zamontować na przykład SSD czy HDD 2,5 cala. Tutaj mamy port SATA wraz z zasilaniem, co może Wam tutaj pokażę. Tutaj mamy złącze M2 NVMe. W tym przypadku jest tutaj mały dysk 2230, z tego co pamiętam, firmy SK Hynix. No i to jest dysk bardzo zbliżony do tego, który był w ostatnim ThinkPadzie, czyli za szybki to on nie będzie. Tutaj mamy oczywiście slot również M2 na karty Wi-Fi Bluetooth. I tak naprawdę to tyle. Oczywiście tutaj można włożyć dłuższe dyski, co Wam tutaj zaprezentuję. O, tutaj mamy miejsce na dysk taki standardowy 2280. Następną rzeczą, która nas może zainteresować, jest oznaczona tutaj. Można sobie złapać i wyciągnąć w ten sposób chłodzenie. Poczekajcie, bo to troszkę ciężko schodzi. OK. I w ten sposób mamy dostęp do radiatora, który można sobie łatwo przeczyścić. Tak samo również wentylator.
A to, co nas bardziej interesuje, to tutaj sloty na pamięci RAM. Mamy tutaj 16 GB w jednej kości DDR4 oczywiście. Można maksymalnie, producent podaje, że 32 GB w tej konfiguracji, czyli w tym komputerze micro, 2 razy po 16 GB. Także całkiem spoko jak na wirtualizację. No i tutaj mamy standardowy socket, więc można sobie wykręcić to chłodzenie, ten radiator i po prostu sobie wymienić procesor. Jeżeli chodzi o procesor, jaki tutaj jest, to jest i5 9500T, czyli 6 rdzeni, 6 wątków. Natomiast maksymalnie można tutaj założyć i7 9700T, tak deklaruje producent, która będzie miała 6 rdzeni i 12 wątków. Także całkiem spoko do wirtualizacji i takiego w ogóle domowego serwerka nadałby się znakomicie. Jak ktoś woli mieć na przykład takie sprzęty, a nie te wszystkie chińskie, no to myślę, że powinien być ukontentowany, zwłaszcza że cena tego komputera wcale nie jest wysoka, ale do niej przejdziemy sobie na końcu tego filmu.
Dobrze, moi drodzy, zatem testy standardowo zaczynam od Cinebencha R23. W multicore otrzymujemy 4470 punktów, co plasuje nas nad i7 4850HQ i to dość wysoko nad, bo prawie 600 punktów. Natomiast jesteśmy też tuż pod i7 1165G7, mamy tych punktów około 450 mniej, więc wynik jest naprawdę przyzwoity, jeżeli chodzi o multicore. No i jak wiecie, testowałem już ósmą generację Intela i dziewiątą generację Intela nieraz, więc tutaj ta wydajność na co dzień jest naprawdę wystarczająca jeszcze dziś. Jeżeli chodzi o single core, to tutaj mamy 966 punktów, więc jesteśmy ponad Ryzenem 1700X, czyli ponad pierwszą generację Ryzenów przy o wiele niższym taktowaniu nawet, bo gdybyśmy mieli tutaj taktowanie w granicach 3 GHz, to myślę, że mielibyśmy spokojnie ponad 1000 punktów, więc jak chodzi o wydajność procesora, to jest naprawdę spoko. Temperaturowo już Wam oczywiście prezentuję, bo jeżeli chodzi o temperatury, to procesor nagrzał nam się maksymalnie do 73 stopni, co uważam za naprawdę przyzwoity wynik. Tutaj macie dla poszczególnych rdzeni, jak to wyglądało, więc o żadnym throttlingu tutaj nie było mowy. Jeżeli chodzi o maksymalne taktowanie, jakie udało się osiągnąć, to było 4 GHz, oczywiście na jednym rdzeniu, ale można przyjąć, że na większości takie 3,9 GHz na booście jest osiągalne. Więc myślę, że spoczko, jak na procesor o niskim TDP. Układ tutaj graficzny zintegrowany 63 stopnie. Z tym układem jest mały problem, ale zaraz o tym Wam wspomnę. No i mamy tutaj ten dysk NVMe od SK Hynixa, czyli coś podobnego, co było w poprzednim ThinkPadzie, którego testowałem. On nie jest za bardzo wydajny. No i tutaj, jak widzicie, podczas testów 68 stopni osiągnął. No i jego wydajność wygląda w ten sposób, że odczyt mamy na poziomie 1950 MB na sekundę, a zapis w okolicach 700 MB na sekundę, co jest niską wartością, ale oczywiście ten dysk, jak wiecie, można sobie bezproblemowo wymienić, zatem
Raczej nie będzie problemu, żeby tutaj coś mocniejszego, szybszego wsadzić. Chociaż jeżeli będziecie używać tego Della pod Proxmoxa, to taki dysk wystarczy w zupełności. Dodatkowo też, jak już widzieliście, ten komputer ma RAM single channel, zatem tutaj no, mogłaby być ta wydajność procesora odrobinkę wyższa, gdybyśmy mieli dual channel, więc po dołożeniu drugiej kostki myślę, że te punkty się na pewno o kilkadziesiąt, a może nawet w niektórych przypadkach ponad 100 zwiększą. Ostatnim testem z tych moich syntetycznych testów jest Basemark Web 3.0 i tutaj notujemy 778 punktów, a to z tytułu tego wydaje mi się, że jest problem z układem graficznym. Problem ze sterownikiem, słuchajcie, ta zintegrowana karta, czyli UHD 630 ma, gdy Windows 11 instalował jej domyślny sterownik, no to niestety, ale w GPU-Z nie było w ogóle widocznych informacji na temat taktowania tego układu graficznego. Co za tym idzie, no też ta wydajność jest niższa. Zobaczcie, na przykład w menedżerze urządzeń, zaraz Wam tutaj zaprezentuję, jest wszystko zainstalowane, nie ma żadnych wykrzykników, jest karta graficzna UHD 630, więc teoretycznie można twierdzić, że sterownik jest dobry. Niemniej jednak nie mogę nawet zwiększyć rozdzielczości do 2560 na 1080, która jest natywną dla tego monitora, z czym spotykam się pierwszy raz. No i osiągnęliśmy 778 punktów, więc podejrzewam, że tutaj nie jestem w stanie, powiem Wam po prostu stwierdzić, skąd się bierze ten problem ze sterownikiem, gdyż no, próbowałem reinstalować ten sterownik ze strony Intela, próbowałem kilkukrotnie instalować go z Windows Update i po prostu niewiele się zmienia. Zatem no, z takim wynikiem musimy zostać. Podejrzewam, że gdyby ten sterownik działał tak, jak powinien działać, to mielibyśmy okolice 900 punktów. Niemniej jednak przeglądanie internetu na tym komputerze jest jak najbardziej git. Jeśli chodzi o odtwarzanie wideo w 4K, to tutaj również nie ma najmniejszego problemu. Jak widzicie, praktycznie brak zdropionych klatek. Odtwarzam tutaj standardowy mój film, który jest właśnie w 4K 60 klatkach, także to wszystko sobie śmiga. Może jakieś minimalne statery widzę, ale to podejrzewam, że wynika właśnie z tego sterownika, bo generalnie to wydaje mi się, że wszystko ładnie się odtwarza poza tymi drobnymi problemami, więc one na pewno wynikają z tego tytułu, no bo nie widzę innej opcji, dlaczego miałby być inaczej, skoro procesory ósmej generacji radziły sobie tutaj równie dobrze, które też posiadają kartę UHD 630. Jeśli chodzi o zużycie energii w idlu dla tego komputera, to podczas uruchomionego Windowsa 11, menedżera zadań i Google Chroma mamy okolice 9 W. Jak widzicie, tutaj jakieś piki się zdarzają, a to dlatego, że w tle lata coś tam z Windows Update, ale generalnie okolice 10 W, czasem się pojawi na watomierzu nawet tak jak przed chwilą widzieliście 7 W, co uważam za naprawdę godny wynik i tutaj nie macie się co martwić o rachunki, jeżeli będziecie korzystali z tego sprzętu jako domowy serwer. A tak natomiast wygląda zużycie energii podczas testów Cinebenchem w trybie multicore, okolicy 55 W, co też nie jest jakąś przesadnie dużą wartością, biorąc pod uwagę to, że ten komputer jest jeszcze w miarę wydajny. No i macie tutaj 6 rdzeni i 6 wątków. Mamy już nasz komputer przetestowany, to pora na kilka słów podsumowania. Może zacznę od tego, bo część z Was może pytać, dlaczego nie testowałem tego komputera w grze Euro Truck na przykład, której testuję bardzo często różne sprzęty. Ano dlatego, że miałem problem z tą zintegrowaną kartą graficzną i dalej sobie z nim nie poradziłem. Od poprzednich nagrań minęły już 3 dni i wciąż ten problem pozostaje. Zatem nie jestem totalnie pewien, o co tutaj chodzi. Nie zdarzyło mi się jeszcze coś takiego, żeby próbować instalować sterowniki kilkukrotnie. Co prawda nie próbowałem przeinstalowywać systemu, a być może tutaj tkwi jakiś problem. Gdybym miał troszeczkę więcej czasu, na pewno bym tego spróbował. Niemniej jednak no niestety nie udało się i tyle. I warto, żebyście też to wiedzieli, bo niektóre rzeczy, niektóre testy po prostu czasem mogą nie wyjść. Wiecie, ja się staram jak najlepiej dla Was przetestować każdy sprzęt, aczkolwiek no nie zawsze to wychodzi. A jeżeli chodzi o podsumowanie ogólne, no to wydajnościowo jest naprawdę nieźle. Fajna opcja upgrade'u, mamy możliwość włożenia 32 GB RAMu, mamy możliwość wsadzenia procesora 6-rdzeniowego i 12-wątkowego, jest bardzo niski pobór energii w idlu i też w sumie niewysoki podczas obciążenia. Co prawda nie równa się do niskonapięciowych Ryzenów w chińskich konstrukcjach, gdzie często przekroczenie 40 W to jest ciężkie do uzyskania w przypadku Cinebencha, bo w ten sposób testuję. Aczkolwiek i tak jest bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o chłodzenie, to również tutaj jest świetnie. No maksymalnie 74 stopnie to jest coś niebywałego. Rzadko się to zdarza, żeby w tych małych pudełkach aż tak niskie temperatury odnotowywać. Zatem spoczko. Dodatkowo mamy aż 6 portów USB, z czego i praktycznie wszystkie są w generacji trzeciej, z czego jedno na froncie to USB typu C. Czego zabrakło w tym komputerze? No dla mnie na przykład portu HDMI. Uważam, że skoro są dwa porty DisplayPort, to jeden mógł być HDMI, drugi display. A dlaczego o tym mówię? Dlatego, że mój monitor testowy ma złącze tylko i wyłącznie HDMI, no i musiałem trochę się naszukać przejściówki. Aczkolwiek to nie jest jakiś większy problem, no ale warto to zaznaczyć z mojej perspektywy. Jeżeli chodzi o głośność tego komputera, to również wypada tutaj naprawdę wspomnieć, że jest cicho. Jest cicho, bo przy dużym obciążeniu no jest ten szum słyszalny, no ale to jest oczywiste w takim małym pudełku, aczkolwiek nie jest to jakiś ogromny hałas.
tylko po prostu taki sobie szum. Zatem bardzo duży plus za ilość portów USB, za port USB-C. No szkoda, że zabrakło tego HDMI i szkoda, że brakuje LAN-u 2,5 gigabita. Nie ma też możliwości włożenia żadnego urządzenia na PCI Express. Nie ma portu PCI Express tak dostępnego jak na przykład w Lenovo M920 Tiny, którego można nazwać konkurentem dla tego Della. I nie ma też nawet z tyłu miejsca na to, żeby jakąkolwiek kartę PCI wypuścić. Zatem to minus, lepiej chyba było pod tym kątem wybrać Lenovo M920. Niemniej jednak mamy możliwość też włożenia dysku 2,5 cala, co też jest na plus, więc można używać NVMe i dysku SATA. Pozostało jeszcze wspomnieć o cenie zakupu tego komputera. No i generalnie takiej dokładnie konfiguracji, jaką ja mam, to nie ma teraz na sklepie Rnew. Jest konfiguracja z i3 ósmej generacji, także tak średnio. No i taka konfiguracja z i3 i 16 GB RAMu to jest koszt w okolicach 700 zł. Podejrzewam, że z i5 to będą okolice 850-900 zł. No i generalnie cenowo wypada to przyzwoicie, ale jeżeli byśmy płacili kwotę rzędu 700 zł za taką konfigurację, jaką ja mam, to bym powiedział, że jest ok. Natomiast jeżeli za takie pieniądze mam konfigurację z i3, no to raczej bym tego sprzętu nie polecił, no bo jednak procesor robi tutaj największą robotę. I jeżeli szukacie tego komputera i chcielibyście się dowiedzieć, jakie ceny są odpowiednie, no to tak jak powiedziałem, ten egzemplarz powinien kosztować okolice 700-750 zł, jak na moje zdanie. Natomiast jaka będzie cena na Rnew, tego jeszcze nie wiem tej konfiguracji, zatem sprawdzajcie linki w opisie, tam jest zawsze wszystko aktualne, także można sobie śledzić. I to tyle. Zatem dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, jeżeli nie, to łapkę w dół. Napiszcie jakiś komentarz. I co, podbijcie ten film, jeżeli go oglądacie, bo to jest też dla mnie ważne, żeby po prostu ten film trafił do szerszego grona odbiorców. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się. Hej!